dwudziestego piątego czerwca w Rzeszowie podpisano kolejne umowy w ramach rządowych programów Senior Plus i Aktywny Maluch. W uroczystości wzięli udział przedstawiciele samorządów z Podkarpacia. Gminę Sędziszów Małopolski reprezentowali burmistrz Bogusław Kmieć oraz skarbnik Jacek Daniel. Gmina otrzymała dofinansowanie na prowadzenie klubu seniora. Łączna kwota wsparcia wynosi ponad czterdzieści tysięcy złotych. Wojewoda podkarpacki Teresa Kubas-Hul podkreśliła podczas konferencji prasowej, jak ważne są te programy dla seniorów i najmłodszych mieszkańców regionu.
Drodzy Państwo, wiemy doskonale, że spotykamy się z, z, z takim trendem starzejącego się społeczeństwa. A samorządy coraz bardziej są zainteresowane tym, żeby tego typu placówki tworzyć. Jest coraz większe zainteresowanie wśród seniorów, żeby aktywnie spędzać swój czas i dlatego też tego typu placówki mają olbrzymie znaczenie dla osób, które mają pomysł, chcą coś jeszcze zrobić i uczęszczać w różnego rodzaju dodatkowych zajęciach. Dlatego też, tak jak powiedziałam na początku, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Z roku na rok mamy coraz więcej wniosków tego typu, jeśli chodzi o program Senior Plus.
W całym województwie w ramach programu Senior Plus podpisano już sześćdziesiąt jeden umów na łączną kwotę ponad czterech milionów złotych. Podczas uroczystości dwudziestego piątego czerwca, która odbyła się w sali kolumnowej imienia Ojców Niepodległości w Podkarpackim Urzędzie Wojewódzkim w Rzeszowie, podpisano trzydzieści osiem umów z dwudziestoma dziewięcioma gminami. Łączna wartość tych umów to prawie dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Program Senior Plus wspiera osoby po sześćdziesiątym roku życia, które nie są już aktywne zawodowo. Dzięki niemu mogą korzystać z dziennych domów i klubów oferujących między innymi zajęcia integracyjne i aktywizujące. W Sędziszowie Małopolskim Klub Seniora działa od grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jego działalność opiera się na świadczeniu podstawowych usług, które pomagają seniorom w codziennym funkcjonowaniu, a także na oferowaniu innych form wsparcia dostosowanych do ich potrzeb.